I witam się z Państwem bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Shadowwind i kolejny odcinek. Dzisiaj będę grał w grę, która nazywa się Rise and Fall. Ech, to jest gra, w której chodzi o to, się po prostu napierdalać, nie? Tak naprawdę jest to gra o starożytności, jak zauważyliście. No i po prostu buduje się miasto, wojska, no i się, no, no i się napierdala. Pff, my będziemy Rzymem i jako sojusznika weźmiemy sobie Egipt, żeby było tak fajnie. A naszymi przeciwnikami będą Grecja oraz Persja. Tutaj dużo surowców na początek, to fajnie. No niech będzie. To wszystko. I zaraz będziemy zaczynać od zbierania drewna i złota i budowania. Fajnie się ma, ale pewnie o, nasze położenie. Nie lubię tutaj być. Yes. Ach.
Tak, natychmiast.
Nie wiem, wyślę wszystkie drewno. Bo mi zawsze braknie drewna, więc się boję, że teraz też mi może zabraknąć. Ej, zaraz zapomniałem. Najpierw sobie zbudujcie osadę, kurwa mać. I zawsze zaczynam od zbudowania pieprzonego muru, który jak prawie zawsze gram, to zawsze mi go szybko potrafią rozwalić, sukinsyny.
Natychmiast.
Nie wiem, zrobię taki duży mur, taki duży, żeby go, te, żeby po prostu, żeby był duży, nie? <laughs>
Osada ukończona.
Pierwszy raz gram na tej pozycji, zawsze lubię grać tu, albo też tutaj, no. Albo tu lubię, tu. Tutaj raz grałem, ale mi się nie podobało, za mało miejsca. No, ale tutaj na razie to jest spoko. Jak na to wygląda, może być ciekawe. Hmm, na razie złoto niepotrzebne. Na razie weźmiemy się za bardzo ważne rzeczy. Na razie tylko drewno, to będzie potrzebne. Na pewno widzicie, że nie zbieramy w ogóle złota, zbieramy drewno już dużo, a w ogóle mamy więcej złota. Zobaczymy, co robią nasi sojusznicy. A, też tak powolutku się rozbudowują chyba. Ja nie chcę przegrać, no, bo to wstyd.
Mur zaczyna się rozbudowywać. I jedziemy z tym koksem.
Tak.
Sześciu jest, sześciu. Ośmiu będzie. No. Nieźle. Całkiem. Dobra, chrzanię to niech będzie tam siedmiu na tym drewnie, ale żeby no, zaczęliśmy się rozbudować. Potem ktoś pójdzie na złoto, weźmiemy sobie bohatera Juliusza Cezara z Germika Cezara, Juliusza weźmiemy, a potem ulepszymy do fortu obronnego i zbudujemy tutaj siedzibę władców. Gdzieś tu spichlerz, koszary, stajnie, wieżyczkę gdzieś postawimy, tu zrobimy bramę, jak wybudują. No i takie różne pierdoły będziemy robić. No, zacznę od tego spichlerza. On dodaje, że mamy więcej te, y, limit populacji. Mamy. Jeszcze ten zrobimy sobie salon gladiatorów. Po prostu za darmo produkuje nam gladiatorów. Potem będziemy mogli ten sobie jakieś tam kurde mechaniczne sprzęty super, które będą wtedy full wypas. Full, full, full wypas. Normalnie starali się nie. <laughs> Dobra, pięciu na złoto. Juliuszek, fort obrony. Buduj to szmatu. Mm, wiedziałem. Dlaczego oni tak zawsze szybko muszą budować żołnierzy? To nie wygląda jak żołnierz, ale to jest poborownik chyba. Tak, po, poborowiec. No nie, to jest koszarnik, to jest Egipt. Kurde, takie chuderloki za niby budowali. Ale ci Co to za menele? Yes. Chciałbym taki być. Chyba taki będę. Fajny to było. Naprawdę. Zaraz mu z tym złotem pewnie spierdoli.
Spichlerz ukończony.
<laughs> Żartuję. Szkoda, że nie można pewnie, by wszyscy pouciekali z tym złotem. Chociaż szukam tu żołnierzy. Mógłby ich dorwać jakoś. Nie masz. No dobra, słynny płacę się jeszcze wybuduje. To jak będzie nasza gwiazda już obiecała tym świecie, będziemy jej, kurde, poziom ulepszać, nie? I będzie fajnie.
Szkoda, że na tym zasranym Bandicamie mogę po dziesięć minut odcinek nagrywać. Strasznie krótko. sześć i pół minuty chyba nagrywam, prawie, nie wiem. Nie orientuję się, kiedy zacząłem. Mam nadzieję, że skapnę się, kiedy kończyć.
Posąg ukończony.
<laughs> Kończę za... Właśnie. Posąg ukończony. Fajnie mi to powiedział. Przynajmniej powiedział. Dobra, koszary. Koszary. O. Jak ten mur? Nieźle. Nieźle. Patrzcie, nasi wolni... niewolnicy, a ich. Nasi chyba bardziej zbudowani, chociaż też tacy. My mamy brodatych, a oni? O kur... Na wielbłądach mają. Nie, oni nie mają brodatych. Niech to szli. Ale co się tak gramulisz, kurna mać? Przecież się... Co ty sobie to wyobrażacie? Musimy mieć już żołnierzy. Grecja i Persja pewnie gdzieś się tu czają, ale... Jak zbuduję stajnię, to ten... Koniki posprawdzają. Wyślę mojemu sojusznikowi dwieście złota, żeby miał, nie? Ech, niech im będzie, biedacy, macie te dwie stówy. Ech, kurwa. Pewnie się zesrali, jak się dowiedzieli, że ja ile? Raz, dwa, trzy, siedmiu mają na złocie.
Koszary ukończone.
Widzicie, koszary ukończone. Dobra, robimy tych maneli.
Za mało złota.
Hmm, jak to zrobić? Nie! Tak się chwaliłem, że mam tyle złota, a teraz w ogóle nic nie mam. Mało złota, ja cię dobrze, mało złota. Pierunie jeden. Patrz, zaraz będą pierwsi żołnierze. Wyjdą w ten, ten dobry. No, nie wiem, w którą stronę wyjdą. Myślę, że wyjdą, nie? Wyjdą. Będą złoto. Dobra, wyjdzie na złoto, bo więc tego złota mamy mało, jak piękny Pek mi tu powiedział. Nie, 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 stój. Wybudujemy nowe drugie koszary, bo tu będą się długo robić. Tu robię tak, tak tu zrobię taki oddział właśnie z trzech żołnierzy, ale to jeszcze nie mam z dziewięciu jest oddział. Tu zrobię oddział obronny, będą bronić państwa. Dobra. Na tym odcinku, pierwszym odcinku kończymy. Zapisz grę. Wojna, zapisz. Żegna się z państwem Shadow i Rise and Fall i Rzym.